Czy wiedziałeś, że poranek to czas, kiedy wiele z najpoważniejszych chorób ma największą dominację? Zawały, udary, a nawet kryzysy nadciśnieniowe zdarzają się częściej w pierwszych godzinach dnia. Najbardziej przerażające jest to, że większość ludzi pogarsza te ryzyka, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Budzą się i od razu biegną na śniadanie, napełniają żołądek ciężkimi posiłkami, a co gorsza, piją szklankę lodowatej wody zaraz po wstaniu. Ale czego nie wiedzą, to fakt, że te pozornie nieszkodliwe wybory stawiają ich zdrowie w poważnym niebezpieczeństwie. Czy popełniasz ten sam błąd? Czy twoja poranna rutyna może cicho podkopywać twoje zdrowie z każdym dniem? Wiedz, że wróg jest bliżej niż myślisz. Przemysły, które zarabiają na naszym osłabionym zdrowiu, nie chcą, abyś o tym wiedział. Wolą, abyś pozostał chory, ponieważ im dłużej to trwa, tym więcej zarabiają. Prawda jest taka, że im bardziej jesteś chory, tym więcej oni zarabiają. A to, co ci ujawnię w tym filmie, to coś, co te wielkie korporacje ukrywają za siedmioma zamkami. Ale uwaga, to, czego się tu nauczysz, może zrewolucjonizować sposób, w jaki zaczynasz swój dzień i aktywować twój system odpornościowy już w pierwszych godzinach porannych. Pokażę ci, co powinieneś zacząć robić od jutra, aby odczuć więcej energii, bardziej zrównoważone zdrowie i prosty nawyk, który może zwiększyć twoją długość życia. To nie jest przesada. Wielu stulatków stosuje tę praktykę od lat i dlatego żyją tak długo i w dobrym zdrowiu. Ale zanim kontynuuję, chciałbym poprosić cię o udostępnienie tego filmu teraz, natychmiast, swoim przyjaciołom i grupom na WhatsAppie. Dlaczego? Ponieważ niestety te informacje mogą zostać usunięte z sieci w każdej chwili. Są siły, które pracują nad tym, abyś nigdy nie odkrył, jak proste nawyki mogą zagwarantować ci długie i zdrowe życie. Udostępnij więc teraz, ponieważ wszyscy zasługują na poznanie prawdy, zanim będzie za późno. Ważność zdrowej porannej rutyny. Sposób, w jaki zaczynasz dzień, to nie tylko zwykły wybór. Może to być klucz do określenia, jak twoje ciało będzie funkcjonować przez całe twoje życie. Czego wielu nie wie lub nie chce, abyś wiedział, to fakt, że twój organizm zaraz po przebudzeniu jest w stanie wysokiej receptywności. Jest gotowy na ponowne nawodnienie, uzupełnienie składników odżywczych i eliminację toksyn. Ale złe wybory mogą sabotować ten proces. Zastanów się, większość ludzi budzi się i natychmiast biegnie po kawę lub chleb, całkowicie ignorując rzeczywiste potrzeby ciała w tym kluczowym momencie.
Inni, wierząc, że robią coś zdrowego, piją szklankę lodowatej wody zaraz po wstaniu. Ale czego nie wiedzą, to fakt, że ten prosty gest szokuje układ trawienny, spowalnia metabolizm i może nawet spowodować zaburzenie funkcji organizmu. Te nawyki, powtarzane każdego dnia, powoli podkopują twoje zdrowie. Kiedy się orientujesz, już zmagasz się z chronicznym zmęczeniem, problemami trawiennymi, przyrostem wagi, a nawet poważniejszymi schorzeniami, takimi jak choroby sercowo-naczyniowe. Teraz pewnie zastanawiasz się, co powinieneś robić po przebudzeniu. To właśnie tego większość ci nie mówi. Prawda jest taka, że rozpoczęcie dnia w odpowiedni sposób jest podstawą do długotrwałego zdrowia. Kiedy się budzisz, twoje ciało przeszło godziny naturalnego procesu detoksykacji i regeneracji. Potrzebuje czegoś, co pobudzi metabolizm, ożywi twoje komórki i przede wszystkim skutecznie nawodni. Nie każda rzecz to zrobi. I dlatego to, czego się nauczysz w tym filmie, może zmienić twoje życie. Kiedy dasz swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje rano, ono reaguje natychmiast. Twój metabolizm przyspiesza, twój mózg budzi się szybciej, twoje trawienie działa lepiej, a ty czujesz się bardziej dyspozycyjny. I wiesz co? Wszystko to przyczynia się do zapobiegania poważnym chorobom na przestrzeni lat. Ale przemysły nie chcą, abyś o tym wiedział, ponieważ zdrowa i poinformowana osoba nie potrzebuje ich leków, suplementów ani cudownych diet. Dlatego od teraz nauczysz się dokładnie, co pić i co robić w pierwszych godzinach dnia, aby zacząć z energią, chronić swoje zdrowie i zwiększać swoją długowieczność. Sekret porannego napoju. Teraz, gdy rozumiesz znaczenie zdrowego rozpoczęcia dnia, czas ujawnić sekret stojący za porannym napojem, który może przeobrazić twoje zdrowie. Napój, który dzisiaj z tobą podzielę, jest prosty, dostępny i, co najważniejsze, naukowo potwierdzony. Ma moc odtrucia twojego organizmu, przyspieszenia metabolizmu, wzmocnienia twojego systemu odpornościowego i zapewnienia uczucia trwałej energii przez cały dzień. I wszystko to zaczyna się od szklanki rano, przed jakimkolwiek innym posiłkiem. Przepis opiera się na potężnym, naturalnym toniku, który był używany przez różne kultury na całym świecie, aby promować zdrowie i długowieczność. Sekret tkwi w kombinacji cytryny, ciepłej wody, kurkumy i miodu, które razem tworzą prawdziwą eksplozję korzyści dla twojego ciała. Składniki. Jedna szklanka ciepłej wody, około dwieście mililitrów.
Sok z połowy świeżej cytryny, jedna łyżeczka kurkumy, znanej również jako indyjski szafran, jedna łyżeczka czystego miodu, preferowany surowy i organiczny miód oraz szczypta czarnego pieprzu, aby poprawić wchłanianie kurkumy. Dlaczego ten napój jest tak potężny? Cytryna, bogata w witaminę C, pomaga wzmocnić system odpornościowy i promuje detoksykację organizmu, stymulując wątrobę do produkcji większej ilości enzymów eliminujących toksyny. Ponadto alkalizuje krew, równoważąc poziom pH, co jest niezbędne do zapobiegania stanom zapalnym i chorobom. Ciepła woda, w przeciwieństwie do lodowatej, pomaga obudzić układ trawienny w łagodny sposób, ułatwiając trawienie i promując prawidłowe funkcjonowanie jelit. To również przyczynia się do lepszego wchłaniania składników odżywczych w ciągu dnia. Kurkuma jest jednym z najpotężniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych. Zawiera kurkuminę, związek bioaktywny, który redukuje stany zapalne w organizmie, pomaga zwalczać wolne rodniki i poprawia funkcję mózgu. Badania pokazują, że kurkuma może nawet zapobiegać chorobom przewlekłym, takim jak choroby serca, Alzheimer i niektóre typy raka. Czysty miód ma właściwości antyoksydacyjne i antybakteryjne, które pomagają wzmocnić system odpornościowy. Jest również naturalnym źródłem szybkiej energii, idealnym do porannego pobudzenia. Ponadto miód pomaga złagodzić kwaśny smak cytryny, czyniąc napój bardziej przyjemnym w smaku. Czarny pieprz odgrywa kluczową rolę, zwiększając nawet o dwa tysiące procent wchłanianie kurkuminy obecnej w kurkumie. Bez niego organizm miałby trudności z wykorzystaniem wszystkich korzyści tego potężnego naturalnego środka przeciwzapalnego. Jak przygotować? Podgrzej dwieście mililitrów wody, ale nie doprowadzaj do wrzenia. Woda powinna być ciepła, około czterdziestu stopni Celsjusza, wystarczająco, aby aktywować składniki, ale nie niszcząc wrażliwych składników odżywczych miodu i cytryny. Wyciśnij sok z połowy świeżej cytryny bezpośrednio do ciepłej wody. Dodaj jedną łyżeczkę kurkumy i szczyptę czarnego pieprzu. Dobrze wymieszaj, aż kurkuma będzie całkowicie rozpuszczona. Na koniec dodaj jedną łyżeczkę miodu i wymieszaj ponownie. Pij natychmiast, preferowany na czczo, aby składniki były lepiej wchłaniane. Pij tę mieszankę każdego ranka, zaraz po przebudzeniu, przed spożyciem jakiegokolwiek innego posiłku lub napoju. Ten prosty nawyk oczyści twój organizm, przyspieszy twój metabolizm i aktywuje twój system odpornościowy, aby stawić czoła dniu z większą dyspozycją i zdrowiem.
Dlaczego ten napój działa naukowo? Ta kombinacja składników działa synergistycznie, aby zapewnić głębokie oczyszczenie Twojego organizmu, eliminację toksyn i wzmocnienie obronności ciała. Spożywając to zaraz rano, Twój organizm wchodzi w stan regeneracji i rewitalizacji, zwalczając efekty stresu oksydacyjnego i stanu zapalnego, które są głównymi przyczynami przedwczesnego starzenia się i chorób przewlekłych. Przyjęcie tego napoju jako części Twojej porannej rutyny oznacza danie Twojemu ciału szansy na naturalne odtrucie, wzmocnienie jego podstawowych funkcji i oczywiście zwiększenie Twojej długowieczności. Doktor Leo Bokeria, renomowany specjalista od długowieczności, zawsze zaleca tę praktykę w swoich wskazówkach, podkreślając, że to małe nawyki przynoszą największe rezultaty z czasem. Poranne sekrety długowieczności doktor Leo Bokeria. Czy jesteś jedną z tych osób, które jako pierwsze po przebudzeniu sięgają po telefon komórkowy? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, mam dla ciebie poważne ostrzeżenie. Ten prosty nawyk może szkodzić twojemu zdrowiu fizycznemu i psychicznemu w sposób, którego nawet nie podejrzewasz. Budzenie się i natychmiastowe sięganie po telefon komórkowy może wydawać się nieszkodliwe, ale w rzeczywistości jest to jeden z największych błędów, jakie możesz popełnić zaraz po przebudzeniu. Wyjaśnię dlaczego. Kiedy sięgasz po telefon zaraz po przebudzeniu, wrzucasz swój mózg bezpośrednio w stan przeciążenia informacjami. Niebieskie światło ekranu zakłóca poziom melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za regulację twojego cyklu snu i czuwania. To nie tylko szkodzi jakości twojego snu w dłuższej perspektywie, ale także wpływa na twoją zdolność koncentracji i klarowność umysłu zaraz na początku dnia. Ponadto, korzystając z mediów społecznościowych lub czytając wiadomości zaraz po przebudzeniu, ryzykujesz natknięcie się na tragedię, katastrofy lub złe wiadomości. Wyobraź sobie, że budzisz się w spokoju, ale nagle widzisz szokującą wiadomość lub negatywne wydarzenie. To może natychmiast zrujnować twoją energię i wprawić cię w stan umysłowy lęku, stresu i negatywności, zanim jeszcze zaczniesz dzień. Ten nawyk wywołuje cykl reaktywności. Twoje ciało i umysł spędzają cały dzień, reagując na bodźce zewnętrzne, zamiast być pod twoją kontrolą.
Stopniowo to obciążenie mentalne i emocjonalne się kumuluje, szkodząc twojemu zdrowiu psychicznemu, przynosząc uczucie wyczerpania i braku energii. Ale jest lepsza droga, a tutaj wchodzą poranne sekrety długowieczności doktor Leo Bokeria, które przeobrażą twoją rutynę i zagwarantują początek dnia z większą energią, skupieniem, spokojem i wdzięcznością. Poranna rutyna doktor Leo Bokeria. Doktor Leo Bokeria, jeden z największych specjalistów od długowieczności, dzieli się prostą, ale niezwykle skuteczną rutyną, aby zacząć dzień jak najlepiej. Te nawyki opierają się na nauce i praktykach, które gwarantują równowagę fizyczną i emocjonalną, przygotowując ciało i umysł na dzień pełen energii i spokoju. Budź się bez pośpiechu i unikaj telefonu. Pierwszy sekret to nie sięganie po telefon zaraz po przebudzeniu. Zamiast tego ciesz się kilkoma chwilami ciszy. Pozwala to twojemu umysłowi obudzić się naturalnie, bez bombardowania informacjami z zewnątrz. Oddychaj głęboko i wykonaj ćwiczenie wdzięczności, zanim wstaniesz z łóżka. Doktor Bokeria zaleca głębokie oddychanie przez kilka minut, skupiając uwagę na chwili obecnej. Następnie praktykuj wdzięczność, myśląc o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny w tym momencie, niezależnie od tego, czy są duże, czy małe. To proste ćwiczenie aktywuje obszary mózgu związane z pozytywnością i dobrym samopoczuciem, przygotowując cię do stawienia czoła dniu z pozytywnym nastawieniem. Świadome nawodnienie. Pierwsza rzecz, którą doktor Bokeria robi po wstaniu, to wypicie szklanki ciepłej wody z cytryną zgodnie z przepisem, którego nauczyliśmy się przed chwilą. To pomaga nawodnić ciało, pobudzić układ trawienny i usunąć toksyny nagromadzone podczas nocy. Oprócz tego, że jest to prosty nawyk, ta praktyka daje ciału naturalny zastrzyk energii, znacznie zdrowszy niż sięganie po kawę lub inne pobudzające napoje. Łagodny ruch. Następnym krokiem jest włączenie jakiejś formy ruchu, takiej jak rozciąganie lub krótki spacer. To pomaga obudzić ciało i aktywować krążenie krwi. Nie musi to być intensywny trening, nawet pięć do dziesięciu minut jogi lub jogi jest wystarczające, aby poprawić twoją elastyczność i dyspozycję rano. Medytacja lub cisza. Doktor Bokeria głęboko wierzy w moc porannej medytacji, nawet jeśli to tylko pięć minut ciszy. To pomaga zrównoważyć umysł i ustalić spokojny i skupiony ton na resztę dnia. Praktyka medytacji jest związana z wieloma korzyściami, w tym redukcją stresu, poprawą funkcji poznawczych i zwiększeniem poczucia dobrostanu. Planowanie dnia z intencją.
Zamiast zaczynać dzień reaktywnie, doktor Bokeria zaleca planowanie głównych działań dnia z intencją i skupieniem. Można to zrobić podczas śniadania lub zaraz po medytacji. Ważne jest, aby mieć jasność co do swoich priorytetów, co pomaga zmniejszyć stres i zwiększyć produktywność w ciągu dnia. Jak wdrożyć tę rutynę w swoim życiu? To prostsze niż się wydaje. Nie musisz zaczynać od wszystkich tych nawyków naraz. Zacznij powoli, wybierając jeden lub dwa z nich i dodawaj więcej, gdy poczujesz się komfortowo. Ważne jest, aby nie rezygnować ze swojego dobrostanu zaraz na początku dnia. Unikaj telefonu komórkowego, połóż go daleko od łóżka, aby oprzeć się pokusie sięgnięcia po niego po przebudzeniu. Oddychaj i bądź wdzięczny. Poświęć minutę lub dwie zaraz po przebudzeniu na głębokie oddychanie i ćwiczenie wdzięczności. Nawodnij się, przygotuj wodę z cytryną do wypicia zaraz po wstaniu. Poruszaj się, włącz łagodną muzykę i wykonaj proste rozciąganie lub, jeśli wolisz, wyjdź na krótki poranny spacer. Medytuj, poświęć pięć minut na medytację w ciszy. Jeśli potrzebujesz pomocy, istnieje wiele aplikacji z medytacją prowadzoną, które mogą być przydatne. Wdrażając te praktyki w swoim życiu, będziesz podążał śladami kogoś, kto głęboko rozumie, jak żyć dłużej i lepiej. Te proste zmiany w twojej rutynie mogą znacząco wpłynąć na twoje zdrowie fizyczne i psychiczne, a także pomóc ci zacząć dzień z większym skupieniem, energią i wewnętrznym spokojem. Korzyści krótko- i długoterminowe. Teraz, gdy już znasz sekret porannego napoju i zdrowej porannej rutyny sugerowanej przez doktor Leo Bokerię, ważne jest, aby zrozumieć niesamowite korzyści, jakie te nawyki mogą przynieść, zarówno krótko, jak i długoterminowo. Przyjmując te proste praktyki, będziesz głęboko przekształcać swoje ciało i umysł, a rezultaty mogą być zauważalne na różnych poziomach, od pierwszych dni aż po całe życie. Korzyści krótkoterminowe, natychmiastowy wzrost energii i dyspozycji. Picie ciepłej wody z cytryną, miodem, kurkumą i pieprzem zaraz po przebudzeniu dostarcza organizmowi naturalną eksplozję energii. Ta mieszanka działa jak łagodny detoks, promując łatwiejsze trawienie i eliminując toksyny nagromadzone podczas nocy. W przeciwieństwie do kawy, której wiele osób używa do pobudzenia, ten napój nie powoduje nagłych wzrostów energii, po których następują gwałtowne spadki. Zapewnia zrównoważoną witalność, która utrzymuje się przez cały dzień.
Poprawa trawienia i regulacja jelit. Kurkuma i cytryna są znane ze swoich właściwości przeciwzapalnych i trawiennych. Ciepła woda w połączeniu z tymi składnikami pomaga stymulować układ trawienny i poprawiać funkcjonowanie jelit. Osoby cierpiące na zaparcia lub niestrawność mogą zauważyć znaczną poprawę już w pierwszych dniach spożywania. Zwiększenie klarowności umysłu. Unikając korzystania z telefonu zaraz po przebudzeniu i praktykując takie czynności jak głębokie oddychanie, wdzięczność i medytacja, pozwalasz swojemu umysłowi rozpocząć dzień w sposób spokojniejszy i bardziej skupiony. To pomaga zwiększyć klarowność umysłu, umożliwiając łatwiejsze i bardziej efektywne radzenie sobie z wyzwaniami dnia bez stresu związanego z ciągłym reagowaniem na wiadomości i media społecznościowe. Zmniejszenie stresu i lęku. Stosowanie tej porannej rutyny przynosi uczucie spokoju i równowagi emocjonalnej zaraz po przebudzeniu. Proste czynności, takie jak praktykowanie wdzięczności i medytacja przez kilka minut, pomagają zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, co przyczynia się do utrzymania spokojniejszego umysłu i zmniejszenia lęku, który często pojawia się zaraz na początku dnia. Korzyści długoterminowe. Wzmocnienie układu odpornościowego. Regularne spożywanie porannego napoju z kurkumą, cytryną i miodem przynosi szereg korzyści immunologicznych. Cytryna jest bogata w witaminę C, która wzmacnia obronę organizmu, podczas gdy kurkuma jest potężnym naturalnym środkiem przeciwzapalnym i antyoksydantem, który pomaga zwalczać wolne rodniki i zapobiegać chorobom. Pieprz czarny poprawia wchłanianie kurkumy, potęgując jej działanie w organizmie. Ten codzienny nawyk może w dłuższej perspektywie wzmocnić Twoją odporność, chroniąc przed powszechnymi chorobami, takimi jak grypa, przeziębienia, a nawet poważniejsze schorzenia, takie jak przewlekłe infekcje. Ochrona przed stanami zapalnymi i chorobami przewlekłymi. Kurkuma, jeden z kluczowych składników tego napoju, ma udowodnione właściwości przeciwzapalne. Przewlekły stan zapalny jest jednym z głównych czynników przyczyniających się do rozwoju poważnych chorób, takich jak choroby serca, cukrzyca i rak. Spożywając ten napój regularnie, pomagasz zmniejszyć stany zapalne w organizmie i zapobiegasz rozwojowi tych schorzeń na przestrzeni lat. Poprawa zdrowia sercowo-naczyniowego.
W dłuższej perspektywie prosty nawyk picia wody z cytryną i kurkumą może znacznie poprawić zdrowie Twojego serca. Cytryna i kurkuma pomagają regulować poziom cholesterolu i poprawiać krążenie krwi, podczas gdy pieprz czarny przyczynia się do wchłaniania składników odżywczych niezbędnych do utrzymania czystych tętnic i zdrowego przepływu krwi. Zapobieganie chorobom neurodegeneracyjnym. Oprócz poprawy zdrowia sercowo-naczyniowego, codzienne spożywanie tego napoju pomaga chronić mózg. Badania wykazują, że kurkuma ma pozytywny wpływ na zapobieganie chorobom neurodegeneracyjnym, takim jak Alzheimer i Parkinson. Włączając ten nawyk do swojej rutyny, inwestujesz w długoterminowe zdrowie swojego mózgu, utrzymując umysł bardziej aktywny i chroniony. Poprawa zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Praktykowanie porannych czynności, które promują spokój i wdzięczność, takich jak medytacja i świadome oddychanie, przynosi trwałe korzyści dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego w dłuższej perspektywie. Te nawyki pomagają zrównoważyć nastrój, zmniejszyć objawy depresji i lęku oraz poprawić odporność emocjonalną. Dzięki temu czujesz się bardziej zdolny do radzenia sobie z wyzwaniami dnia codziennego w sposób zrównoważony i pozytywny. Zwiększenie długowieczności i jakości życia. Zestaw tych prostych, ale potężnych nawyków przyczynia się do zwiększenia długości życia z lepszą jakością. Doktor Bokeria twierdzi, że rozpoczęcie dnia od zdrowych praktyk może zapobiec szeregowi chorób i schorzeń, które skracają długość życia. Chodzi nie tylko o życie dłużej, ale także o życie lepiej, z większą dyspozycją, zdrowiem i sprawnością fizyczną i psychiczną aż do późnej starości. Wpływ na życie osób, które kochasz. Te korzyści nie ograniczają się tylko do ciebie. Przyjmując te praktyki i dzieląc się nimi z bliskimi, pomagasz swoim bliskim poprawić zdrowie i dobrostan. Wyobraź sobie pozytywny wpływ, jaki te nawyki mogą mieć na życie twoich rodziców, rodzeństwa, przyjaciół, a nawet kolegów z pracy. Dzięki zdrowej porannej rutynie i regularnemu spożywaniu tego potężnego napoju wszyscy mogą cieszyć się lepszą jakością życia, większą energią, zrównoważonym zdrowiem psychicznym i oczywiście zapobieganiem poważnym chorobom. Dbając o siebie, inspirujesz i pozytywnie wpływasz na innych, aby robili to samo, tworząc błędne koło zdrowia i dobrostanu. Podsumowując, zarówno poranny napój, jak i zdrowa poranna rutyna są cennymi inwestycjami, które możesz wprowadzić w swoim życiu.
Rezultaty wykraczają poza to, co można zmierzyć fizycznie. Te nawyki promują pełne i satysfakcjonujące życie, pełne energii, klarowności i wewnętrznego spokoju, zarówno krótko, jak i długoterminowo. Jeśli dotarłeś tutaj i podobało ci się to, czego się nauczyłeś, zostaw komentarz „Jestem wdzięczny za małe rzeczy” poniżej. Często jesteśmy tak skupieni na wielkich celach i osiągnięciach, że zapominamy doceniać małe rzeczy w życiu. Prawdziwa wdzięczność tkwi w subtelnościach naszego codziennego życia. Ciepło słońca rano, szczery uśmiech, aromat świeżej kawy lub komfort przyjemnej rozmowy z przyjacielem. To te małe doświadczenia często umykają naszej uwadze, ale w rzeczywistości są filarami naszego szczęścia i dobrostanu. Piękno małych rzeczy tkwi w ich zdolności do przynoszenia radości i spokoju, często w dyskretny sposób. Budzenie się i odczuwanie świeżości powietrza, słuchanie śpiewu ptaków lub po prostu mając chwilę spokoju dla siebie, to chwile, które, jeśli nie zostaną zauważone, mogą być szybko uznane za oczywiste. Bycie wdzięcznym za małe rzeczy uczy nas doceniać teraźniejszość i znajdować satysfakcję w prostocie życia. Ta praktyka nie tylko poprawia nasz stan emocjonalny, ale także wzmacnia naszą odporność i zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami z pozytywną perspektywą. Kultywowanie wdzięczności za małe rzeczy jest codziennym przypomnieniem, że szczęście nie tkwi tylko w wielkich osiągnięciach, ale w małych radościach, które często umykają naszej uwadze. Rozpoznając i doceniając te subtelności, wzbogacamy nasze życie stałym uczuciem zadowolenia i spokoju. Subskrybuj kanał, polub i udostępnij ten film osobie, którą kochasz.